No hej, witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcinku. Dzisiaj no, witam Was na takim miksie różnorodności. Mam tak dwie różne zdrapki po 2 zł, szybkie 50, super 13. Za 3 zł mam krzyżóweczkę, za 5 zł podkowa szczęścia, ekstra pensja, no i owocowa eksplozja. Zobaczymy, jak się te maluszki spiszą. 5 różnych zdrapek po 10 zł, płynne złoto, jadę do Vegas, wielka kasa, starożytny skarb i Paradiso. No i zdrapka za 30 zł, jedna moja giga pensja. Odpuściłem sobie dzisiaj zdrapkę za 20 zł. Stwierdziłem, że wezmę dodatkowo jedną, powiedzmy za 10 i te maluszki zamiast no zdrapki za 20, bo no, stwierdziłem, że tak odmienię. Dobra, 102 zł. 102 zł tutaj na biurku. Zobaczymy, co nam wpadnie. Wkład 102 zł. A ile będzie wygranych, zaraz się przekonamy. Zaczynamy od maluszków. Mamy tutaj tak super 13, numerek 80. I tutaj szukamy po prostu trzynastki. Nie ma żadnej filozofii. 34, 16, 54, 53, 41, 27 i 52. No niestety pusto. Wszystkie zdrapki sam wybierałem <laughs> losowo, więc zobaczymy. Nawet maluszki mogłem wybrać, więc fajnie. Szybkie 50, numerek 73. Na początku poszukamy trzech takich samych kwot. Mamy co? 2 złote. Tutaj o, mamy główną. Już tak ciężko się drapie te szybkie 54 zł. 500 zł. Trzeba dać szansę maluszkom. 50 zł. O, druga 50. Drugi raz główna. Druga dwójeczka. A i 500 zł. Drugi raz. Myślałem, że już 50. A w bonusie szukamy 50 zł. A jest sztabka. No niestety wychodzi na to, że ta zdrapka jest pusta. No cóż, ciężko się drapie te szybkie 50, różne kontrolne. To teraz przechodzimy do krzyżóweczki. Tutaj się tu chwileczkę zatrzymamy. Numerek 57 wylosowałem. Dobra. Idziemy TSJ.
T, S, J. Postaram się tutaj szybko zdrapać, żeby nie trwało za długo. T, S, J, żeby Was nie przynudzać. T, S, J. No zobaczymy, co wpadnie w takim miksie. Często kupuję właśnie te dwudziestki, a dzisiaj stwierdziłem, że odpuszczę sobie N, F i R. N, F, R. Że spróbujemy bardziej te tańsze zdrapki. N, R 1 za 30, może coś wpadnie. N, R, F. Dobra, chyba wszystko. Y, U oraz W. Y, U, W. Y, U oraz W. Dobra, na razie żadnego słowa nie ma. Tutaj jeszcze było Y. Dobra, kolejne literki I, K, Z. I już widzę, że A dałoby dwa słowa co najmniej, ale I daje nam irysa, pierwsze słowo. Tutaj było I, K, Z. Tu jest I, O, T, A tu, o, to A to nie wpadnie. I, K, Z wątpliwe, bo by się tutaj za dużo wygrało. I, K, Z. Czekajcie. Dobra. D, H i G. No, D, H, G. To już wiadomo, że nas D, H, G przyblokuje. A, D, H, G. Oj, nie wygląda to za dobrze. Marne szanse, żeby coś wpadło. Ostatnie L, O, P. L, O, P, L, O, P, spis drugie. Ale chyba na tym skończymy. No niestety klasyka. Dwa słowa iris, irys i spis. Tutaj dobra. Myślałem, że jeszcze tutaj coś jest, bo dawno jej nie drapałem. No są różne kontrolne. Dobra, nie będę szukał trzeciej. Różne kontrolne. Wątpię, żebym coś tutaj dużego pominął. Czyli te maluszki za 2 i za trójkę się nie spisały. To może podkowa szczęścia. Numerek 45. A liczby nam wygrywają 42, 48, 23 i 13. No i jeszcze podkowa się może pojawić. A jest 12.
49. Ładnie zaczynamy. 57, 54, tak wysoko to ja nie mam. 46, 11, 22, 53, 45 i 41. Pustak. To weźmiemy sobie tą może owocówkę, może ona coś da. Owocówka, owocowa eksplozja, numerek 42. Dobra, cała się zmieści. Nie ma co, zmieści się dokładnie. O, dobra. I idziemy. Cytrynowa mi się wylosowała. Mamy co truskawkę i jabłko. Oba owoce, które lubię. Jak jest sezon truskawkowy, to no, wszystko jem z truskawkami. No, nie ma dnia bez truskawki w mojej diecie. Dobra, jabłko lubię, ale tak rzadko je jem. Dobra, mamy co teraz? Melona i arbuza. Teraz owoców, których nie lubię lub nie jem. Arbuz, melon. Nie lubię i nie jem. Arbuz i melon. Tutaj jeszcze melon. Mam nadzieję, że za dużo nie będę pomijał. Kiwi. Pomarańcza. Też pomarańcza tam raz na jakiś czas. Kiwi to w ogóle nie. Nie lubię. Kiwi i pomarańcza. Tutaj jeszcze jest kiwi. Kiwi. Dobra. Co będzie raczej wszystko. Najwyżej po drodze się znajdzie. Cytryna i banany. Cytryna i banany. Banany tutaj z cytryną i tutaj. Proszę, parka. Wszystko. Winogrono i gruszka. Nie gruszka, tylko awokado. No, podobne. Coś takiego gruszki. Kształtem winogrono i awokado. No, ta gruszka to by dała linię. To by na pewno dała linię. No, nawet dwie. Winogrono i awokado. Chyba tyle. Ananas i borówka.
Ananas, borówka jest tutaj. Ananas, dobra. Tu jest borówka. I co? Zbliżamy się powoli do końca. Figa i wiśnie. Co będzie figa z makiem? Czy coś dadzą jednak? Tutaj zabrakło. No wychodzi na to, że nie ma nic. Różne powinny być kontrolne. Dokładnie. Niestety troszkę tam brakowało. Ostatnia chyba została za 5 zł. Przejdziemy do tych droższych. Ekstra pensja. Tutaj szukamy albo wygrywających liczb, a jak nie liczb, to może dwa razy napis ekstra pensja się pojawi. 22, 35, 13 wygrywa i 2. Numerek 11. Zobaczymy. A jest 25, 4. Ekstra pensja. Jeszcze raz poproszę i do widzenia. 12, 23, 1, 11, 9, 34 i 24, czyli niestety kolejny pustak. Ładne zdrapki wybrałem, nie ma co, bo faktycznie ja nie mogę wybierać zdrapek, muszą mi być podawane. Dobra, a to weźmiemy te płynne złoto, pomęczymy się, a potem już pójdzie z górki. Numerek 16, płynne złoto, szukamy wygrywających liczb. Oczywiście może się pojawić worek i lub złoto, złoto mnoż wygraną razy 2. Warstwa tragiczna, ale wziąłem, bo tam jeszcze są główne. 18, 29, 26, 31 i 3. Przynajmniej na ten moment, co nagrywam. A mamy co? Siódemkę, no już te 30 zł mogłoby wpaść co najmniej. 39, 11, piątka i 27. Następnie 17, 32, fajne boki, nie ma co, 23, 13, 12, 41, 2, 15, 37 i 16. No i ostatni rząd 14, 35, 33, 28 i 22. No niestety.
Różne kontrolne. No ładnie, ładnie, ładnie. To weźmiemy teraz taka szybsza, jadę do Vegas, tą bardzo lubię, często coś mi tam w niej wpadało. Tutaj numerek 24, szukamy tylko i wyłącznie dolarków. Zielony mnoży wygraną razy 2. Dobra, mam nadzieję, że się pojawi. Kawa, palma, ananas, karo, karo. Tutaj się wino grono odsłoniło. Słońce, trefl, ananas, śliwka, kwiat, podkowa, śliwka, cytryna, piłka, pik, wiśnie, pik, wiśnia i ostatnia śliwka. No niestety kolejny pustak już idzie do kolekcji. No masakra. To może starożytny skarb. Też taka starsza już zdrapka, numerek 17. Trzy takie same symbole w danych grach, albo 4 w bonusie muszą być. Dobra, zobaczymy, co tutaj będzie. Faraon w pierwszej grze. Papirus. Drugi faraon. Ibis i trzeci faraon. Mamy wygraną. Świetnie. Nie będzie zera. Dzban, Sfinks, harfa, hełm. No i tutaj już nic nie wpadnie. Łuk, dzban, hełm, Sfinks. No bonusu też już nie będzie, ale jest wygrana. Wielbłąd, mumia, druga mumia, harfa i łuk. No niestety. Kolejna gra, harfa, papirus, łuk, ibis też nie ma. No podkusili tą jedną grą hełm, mumia, statek, pierwsza gra wpadła i człowiek myślał, że miliony wygra. I ostatnia skrzynia, skrzynia, no ale skrzynia już tutaj była. Ibis, Sfinks, no i palma, czyli niestety pusto, ale jest pierwsza gra wygrana, a tutaj mamy całe 10 zł. Dobra, R kontrolne, jak znajdę jest R, to mi wystarczy, no ale okej, dyszka wpadła. Okej, fajnie, no. To totalnego zera nie będzie, są jeszcze zdrapki, są szanse, wielka kasa, też bardzo szczęśliwa. Numerek 20, tutaj liczby nas interesują, albo jeszcze się może worek pojawić, który mnoży wygraną razy 2 i złoto. Dobra, wygrywa 55, 21, 25, 51 i 35.
A jest tak 19, 53, 34, 41, 29, 44, 18, 27, 17, 59, 47, 48, 16, 52, 56, 14, 45, 22, 49 i 13. No niestety nawet i ta zdrapka zawiodła. Dobra, myślę, że tak Paradiso sobie na koniec zostawimy, a przejdziemy do najdroższej dzisiaj, czyli mojej giga pensji. Numerek jaki wylosowałem, 13. No zobaczymy. Liczę na tą zdrapkę, że ona coś fajnego da, albo przynajmniej zwrot, to będzie coś więcej na pomnożenie. Na razie no na kolejny odcinek 10 zł to za mało. Tutaj szukamy po prostu liczb wygrywających, a jak nie liczb, to dwa razy napis moja gigapensja może się pojawić. No ale nie liczę jakoś. Wygrywa 26, 29, mam nadzieję, że całą będzie widać. 60, 46, 51 i 7. A jest 39, 36, 8, 4, 41, 23, 33, 12, 59. No, mogliby już dać tą 60. 44, 10, 14, 24, 37, 25, 56, 35, 27. Moja gigapensja 16, 15, 31, 42, 49, 47, no chyba nic z tego. 53, 43, 32, 45 i 52. No, No to ładny dzisiaj wynik będzie, nie ma co. No ale cóż, tak bywa czasem. Nawet częściej niż czasem. Wiadomo, nie jest lekko. Takie odcinki też muszą być. No i co? Paradiso, ostatnia zdrapka na dzisiaj, numerek 23. Może ona uratuje, ta zdrapka, honor. Liść i rozgwiazda. Nieraz te Paradiso mnie zaskakiwało. Liść i rozgwiazda. Dobra, tu mamy liścia, nawet dwa liście. I to chyba będzie wszystko. Kolejne symbole to deska i kotwica. Deska, kotwica. Tu jest kotwica, tu jest kolejna kotwica. I wydaje mi się, że to będzie wszystko. Kolejne motyl i kompas. Motyl z kompasem potrzebny. Jest tutaj kompas. Motylek i kompas. I to chyba wszystko. Dobra, następne symbole to lody i chmura. Lody, chmura. Tu jest chmura i raczej więcej już tych symboli nie ma. Ośmiornica i aparat. Przynajmniej ta dycha by mogła wpaść. Ośmiornica i aparat. To bym sobie kupił mega krzyżówkę z drapą poza kanałem może. Tak dla siebie. Ośmiornica i aparat chyba więcej już z tych symboli nie będzie. Delfin, termometr. Delfin, termometr. To jeszcze mamy termometr. I chyba tyle. Dobra. Wiadro i kostium. Wiadro. Kostium. Wiadro, Kostium. Nie ma chyba więcej z tych symboli. Dobra, jeszcze kilka symboli mamy do odsłonięcia. Serce i latarnia. Serce i latarnia. No, napój by nam dał 50 zł, to by było coś już. I tak byłby minus, no ale mniejszy. Tu był kostium. No, shorty poproszę. Ale wiemy, że nie dadzą raczej. Dadzą inne symbole, tylko nie te, co trzeba. Torba i łódź. Torba z łodzią. Torba i łódź. No, tak krążymy wokół tych linii. Dobra. No i shorty poproszę i się nie obrażę na te shorty, jak się pojawią. Okulary, fala. I mamy fajny, fajny odcinek. Nie ma co. Fajny odcinek. O, V, G, H. No niestety. Dużo, dużo pustaków wpadło. Nic z tym nie zrobimy. Tak bywa. W starożytnym skarbie wpadła dycha. No nie spodziewałem się akurat, że w tej zdrapce coś będzie. A tutaj proszę zaskoczenie. No okej, kupię po prostu pewnie krzyżówkę. Tak dla siebie, poza kanał. Może coś uda mi się pomnożyć. Ja Was zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Cześć.